Witajcie bagietki. Chciałam z całego serca podziękować wam za 400 subskrypcji w tak krótkim czasie. Jest mi bardzo miło. Ogłaszam również konkurs na intro. Piszcie do mnie na Instagramie, ja wam dam tutorial na OK i chętni zrobią intro. Pracę przesyłacie albo na Gmaila, albo Instagrama. Gmaila podam w opisie. Nie przedłużając, zapraszam na film pod tytułem Co by było, gdybym była w trzech braciach i jednej siostrze.